Hej, witam Was. Zobaczcie, jaki pacjent dzisiaj do mnie trafił. Kolega, który miał tego limequata. Stwierdził, że się poddaje, nie chce go więcej. No i przejąłem go od niego i będę próbował go dzisiaj ratować. No jest w kiepskim stanie, jest cały po prostu obklejony. Ma na sobie przędziorki, jest wyssany przez przędziorki, jak widać konkretnie. Ma na sobie bodajże wełnowce. Zaraz zobaczymy, czy będzie widać. E, I ciężko co tu jeszcze stwierdzić, co tu jeszcze jest dokładnie. Ale jest strasznie wymęczony. No i jest tutaj w tej, to się bodajże nazywa Lechuza, Lechuza. Nie wiem, nigdy tego nie używałem, ale nie ma tutaj ziemi takiej, jak normalnie uprawiamy cytrusy, tylko po prostu takie te kamyczki, które nasiąkają wodą. Um, więc za chwilę będzie tutaj e, czyszczony, wyciągany z tego całkowicie, wsadzany do ziemi. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. E, trzeba będzie obciąć wszystko, co tu umarło, a jest, jak widzicie, trochę tego porządne mycie, żeby się pozbyć tego wszystkiego i oczywiście z dala od moich cytrusów, bo nie chcę, żeby to dziadostwo przeszło też na moje e, zdrowe krzaczki. No już jest po prysznicu, także już nie będzie taki uklejony. Część e, tych szkodników na pewno się pozbyłem. Teraz będzie obcinane to wszystko, co martwe. Używam tego innych, e, innego sekatora niż do reszty cytrusów, bo nie wygląda ten cytrus zbyt dobrze i nie chciałbym czegoś tam przenieść na moje. E, więc na razie tniemy i potem będzie przesadzanie. E, także trzeba będzie całkowicie wyciągnąć, zostanie tylko sam system korzeniowy. No i będziemy potem go zasypywać dobrą ziemią do cytrusów. Ten system korzeniowy nie wygląda aż tak źle, jak się spodziewałem. Także nawet w tym nieźle rósł, ale według mnie to i tak nie jest dobry sposób na trzymanie cytrusów. E, więc zaraz przesadzamy do ziemi. No i tak by to na koniec wyglądało. Po przesadzeniu e, każdy, każda powiedzmy taka większa garść, dwie, jak dawałem ziemi, to trzeba było jeszcze troszeczkę uklepać po bokach, żeby ta ziemia wszędzie między te korzenie weszła. E, I potem jak już była pełna doniczka, no to jeszcze było zlane porządnie, żeby powiedzmy takie błotko się zrobiło i wszędzie ta, ta gleba, to błotko wpłynęło między korzenie, żeby nie było jakichś tam pustych przestrzeni. Jest obmyty, na pewno jeszcze tam coś zostało, dlatego teraz niech spokojnie wyschnie i jutro zrobimy oprysk. I wydaje mi się, że wszystko będzie dobrze. Pozdrawiam.